Ciąg dalszy rozliczeń zadań, które zostały wykonane w ramach budżetu obywatelskiego. Jednym z takich zadań jest ulica Skałka. Ulica, która od wielu lat prosiła się o remont, ulica, która miała nawierzchnię gruntową. Pamiętacie Państwo, jak jesienią w ubiegłego roku byliśmy na tej ulicy i pokazywaliśmy, w jakim błocie muszą taplać mieszkańcy po to, żeby dojść do swoich posesji. Ta inwestycja została zrealizowana przez firmę Topeko za kwotę około stu tysięcy złotych. Wcześniej wykonano także przez Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji kanalizację sanitarną, a później w ramach inwestycji wykonano obrzeża i podbudowę, jak również nową nawierzchnię z betonowej kostki brukowej. Chciałbym podziękować pani Krystynie Kolanowskiej za złożenie wniosku do budżetu obywatelskiego, natomiast pani radnej Elżbiecie Kucy za przekonanie wspólnie ze mną radnych Rady Miejskiej do tego, żeby dołożyć do tej inwestycji, dlatego że na ten cel mieliśmy około pięćdziesiąt tysięcy złotych, ale żeby można było wybrać najtańszego wykonawcę, potrzebowaliśmy drugie tyle, czyli sto tysięcy złotych i ta praca została wykonana, za co serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję ślicznie.
Proszę bardzo. I myślę, że koleżance, pani radnej też pani przekaże, dobra?
Dzięki. Dobrze, dobrze.
Dzięki wielkie. Wchodzę, a pani...
Ja też bardzo chciałam podziękować panu prezydentowi, jak i pani radnej Eli Kucy. Szczególnie chciałam podziękować mieszkańcom, którzy y, no, podpisali mi listę. <laughs> Słucham. Wspierali, bardzo wspierali.